Już mam z tej strony Kuba, to jest mój pierwszy film z Brawl Stars. W tym filmie sobie wbijemy tak sześćdziesiąt puch.
No wiem, no.
Jakby ktoś nie wiedział, co to są pucharki, to to jest najważniejsza rzecz w tej grze, a zresztą sami sobie pograjcie. Po filmie sobie pogramy trochę Byronem. No oczywiście solo showdown, bo to mój ulubiony tryb. Let's go, let's go, let's go.
Ja.
Jak też będą widzowie trochę lagi,
Nie mów nic w ogóle, będzie live
nie wnikajcie w to, co jest tutaj w klaunie.
Nie. Debili nie widzę, nie słyszę. Ale moja Danuśka, Danusia moja wraca, to jest dobrze.
O kurde defie, o kurde defie, o kurde defie. Ła! No kurde, dwa typy mnie lało. We dwójkę mnie bili, no to nie miałem szans.
Mhm.
A więc no, gramy dalej. Nie poddajemy się.
Mhm.
Dobra.
No, no, no.
Ciach.
No, no.
Ciach.
Tak.
To jest jakaś porażka, ci przeciwnicy.
No, dobranoc, mamo.
Po prostu jakaś porażka.
No, ale tam jeszcze mamy jeden wspólny.
Ogółem tak, nagrywam to na telefonie.
No.
Więc niektórzy mogą nie wiedzieć.
Ja przespałam ten dzień. Mnie Miki obudził, bo się chyba stęsknił, za długo mu w dół spał.
Hop!
I Miki przyszedł, się przytulił, buziaki mi zaczął dawać.
Kurde no. Tak.
No.
Zmieniam chyba zadymiarza, ale przynajmniej inną misję zrobioną.
A ja mam tu koszulkę i bluzę po
Kurde, zmisklikowałem i kliknąłem ready. Tak dosłownie ledwo.
O matko.
Mógłbym wam pokazać na ekranie w realu, jak to wyglądało, ale nie. Nie chcę ujawniać mojej twarzy.
No, no, tego nie będzie chciał jechać. No, no. Tak? <laughs>
Co jest?
To jego będzie trzeba wziąć tak na dwa dni.
Czemu mi się telefon wyciszył? Kurde, nie dzwoń do mnie. Kurde, ziomek. Nie teraz, nie mam czasu.
Wiesz co, mamo, ja w sierpniu będę miała urlop.
Hop, hop, kurde, dobra, defi.
To chyba
Let's go, chociaż zrobiłem killa.
Tutaj masz.
Plus muszę zmienić zadymiarza.
Mówię, ja, no ja będę, no ja będę miała trochę wolnego.
Hmm.
Tydzień później ja mam taki pobiorę sobie południe.
Zagramy Sofanem.
To się go weźmie, ja się w nim, z nim w dzień zajmę, a tobie tylko na wieczór go dam na noc. Chyba że będzie chciał u mnie. No chyba że będzie chciał u mnie, wiesz.
Bo no jednak... No... Mam na nim mało pół.
Nie, no to zaraz ty z Władysławem.
Mniej niż na nim. No też jednak nie jestem nim jakiś zły.
Ale to z Kubą będzie spał. Tylko ze mną.
Okej.
A Robert pójdzie do Kuby. Chyba że będzie on chciał z wujem spać. To wujo będzie z nim spał, nie? Jak żebyśmy wzięli na kilka dni. No.
Defie, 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 mam megaloła, mam megaloła. Został pizzety.
No tak, ale mówię, to ja się, ja się w dzień zajmę.
Hop! Kurde, nerf crow, nerf crow. Mam na nim dwudziestą drugą rangę na krypie, więc no.
No, ale wiesz, na dzień to ja go mogę czy na działkę go wezmę na cały dzień, to on się wyhasa, wybiega.
Ogólnie dobrze grać. Więc no, musimy sobie tutaj jednak to... Muszę odbić te puchy.
No.
Ogólnie mam prawie siedemnaście ka. No i jak widzicie, no nie jestem w rzeczywistości jakiś mega dobry w tą gierkę. Ale też jednak to nie jestem jakiś mega słaby, jestem takim bambikiem. Aha, ogólnie inspirowa moje ustawienia, no ogólnie są trochę inspirowane innym youtuberem. Nie będę podawał jego niku, bo mnie pozwie. Jestem nieletni! Nie pozywaj mnie, jeżeli ten youtuber wie, o co mi kaman. Jeżeli w ogóle to oglądasz. YouTuberze, o którego mi chodzi. Nie, nie powiem, o jakiego mi chodzi. Nigdy się nie dowiecie. Nie dam wam linka na jego kanał, nie no, żartuję, dostaniecie linka. To jest ogólnie Amerykanin. Hop! No i S! S win, S winek, S winek jednak mam. Jak widzicie, no plus dziesięć, szybkie. Hmm, wiem, słabe mam konto. Niskie mam te puchy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Tylko szesnaście dwudziestych rang. Nawet nie mam sześćdziesięciu postaci. Jestem jakimś nubem. Dobra, akurat sobie zdobywam Watermelona. Bo go wcześniej sobie nie odblokowałem. O kurde, o kurde, o kurde.
Ciach. Jak widzicie, taki szybki kill. Już wleciał. Zbieramy się szybko teraz Power Cube'a. No ogólnie taki mały atak, że nie można auto-aimować. Ale nie zawsze, no ale to był moment na auto-aima. Co to ja takiego no uderzyłem? Drugi. Ult wleciał prosto w Leona. Jednak to jak widać, słaby też w tą gierkę. Nie jestem. Na pewno jestem lepszy niż niektórzy moi koledzy. I no, jednak tutaj sobie nawet dobrze radzę według mnie. Jednak like to, że sobie dobrze radzę. Sub to, że sobie tak średnio radzę, no ale na razie sobie nawet dobrze radzę.
Let's go beat up some bots.
A oba to oznacza, że sobie słabo radzę. Piesek mi tam krzyczy w tle.
Time to hit 'em with the old one, two.
No! Małpo! Ogólnie sam nie umiem grać zbytnio małpo, więc nie będę wytykał temu typowi zbytnio błędów. Bo jednak sam mam zły gadżet na tej małpie.
Roll with the
Wow!
Były takie dobre, fajne i w ogóle.
Here comes the big boom.
No dobra, mamo. No pa.
Today.
Oh no, ja się z nim przecież będę musiał później i tak bić. No to no tak delikatnie chciałbym przyspieszyć tą rundkę. Kurde, Hank, nie bij mnie! Dobra.
Playtime's over, kids.
Hop. Ła! Boże!
Dobra, czwarte, czwarte, czwarte. Jestem na plusie, jestem na plusie. To osiem na plus, jestem osiem na plus. Ogólnie no widzowie, no. Prosiłbym was takiego taktycznego lajkacza i subika. Dla was to tylko dosłownie łącznie trzy kliknięcia, jeżeli oglądacie to na telefonie, na kompie dosłownie dwa. Dla mnie to jest mega wsparcie w późniejszym nagrywaniu. A, ogólnie nagrywam na szybko, bo sobie przypomniałem, że muszę wrzucać filmy co niedzielę. A ogólnie wszystkim ojcom, którzy to oglądają, życzę miłego Dnia Ojca. Tak, nagrywam to w Dzień Ojca i wrzucę to raczej też w Dzień Ojca. Ogólnie, no, drogę jak już to nagram, szybko to zmontuję. A! Nie, nie, nie! Uciekam, uciekam, uciekam! A, nie mam nawet tego ulta cholernego! No kurde! Zultował na mnie, mając więcej ode mnie pucharków, ale jestem dziewięć na plus. Dobra, sześć K H P muszę zabrać. W sumie to pięć K dwieście. Więc no to się da załatwić. Proszę was widzowie, nie poprawiajcie mnie. <laughs> Dobrze, że umiem nawet odpalić komentarze, ale nauczę się kiedyś. Okej, nauczę się.
Bang out of order, mate.
O nie, nerf Poco! Mm.
Playtime's over, kid.
Ej, brat, co macie ty, bo nie da się kupić skinów do Poco.
Nice one.
Jakby co, ja sobie tak tylko cisnę beczkę. Nie zgłoszę go spokojnie. Za cheaty, a nie za nic. Błagam was, no widzowie, no powiedzcie mi, że jestem słaby w tą grę, to wam nie uwierzę.
Poko ma szybkiego deda.
Playtime's over.
Czajcie to, że ja nawet na nim nie mam gadżeta ani Star Powera, bo ja mam chyba piątą moc. Oh no, O G typ! Nie! Kurde, ledwo, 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 ledwo. Ha! Ej, trzecie. Trzecie albo czwarte. Trzecie! Let's go, plus jedenaście puch na plus. Okej, no ogólnie zbytnio szczęścia do star dropów ostatnio nie mam.
Szukam Lenorem.
A tak poza tym no to szukam montażysty. Teraz potrzebuję mocno montażysty. Bo sam osobiście montować nie umiem. To teraz e, zagram. Dobra, już kończymy film. Pa!